Rytuał Lammas. 1 sierpnia. Lammas, znany także jako Lughnasadh, to święto pierwszych żniw. Tradycyjnie dedykowane celtyckiej bogini Taltu, która była matką zastępczą boga Luga. W niektórych kulturach Lammas to dzień czczenia właśnie Luga, celtyckiego boga rzemiosła. Lughnasadh symbolizuje cudowne zjednoczenie słońca z ziemią, które przyniosło pierwsze plony. Choć nazwy tego święta różnią się w zależności od tradycji, jedno pozostaje niezmienne, to niezwykle magiczny moment, kiedy wszechświat obdarza ludzi wyjątkowymi darami. W tym dniu ziemia daje plony nie tylko materialne, ale także duchowe. 1 sierpnia, podczas Lammas, przeprowadzę unikalny rytuał, który można wykonać tylko raz w roku. W tym czasie otwiera się potęga magii obfitości, którą skieruję na Twoją intencję. Jeśli chcesz przyciągnąć miłość, szczęście, finanse, nową pracę lub masz dowolne marzenie, ten rytuał jest stworzony dla Ciebie. Posiadam dziesiątki tysięcy dowodów na skuteczność mojej magii. Dołącz do grona osób, które już skorzystały z mojej pomocy. Pozwól sobie pomóc. W przypadku zainteresowania napisz do mnie wiadomość prywatną. Zapisy trwają do 1 sierpnia, do godziny 22 czasu polskiego. Wróżbita Łukasz Wencka.